Panie trenerze, inauguracyjne zwycięstwo. Zaczynamy od zwycięstwa w Świdniku jeden zero po bramce Kamila Raduli. Proszę mi powiedzieć, czy założenia taktyczne, które pan założył przed tym spotkaniem, się spełniły?
Jeżeli chodzi o założenia techniczno-taktyczne przed tym spotkaniem, myślę, że jest to ten okres, który żeśmy pracowali, nie pozwoli na to, żeby zawodnicy w pełni realizowali te założenia, nad którymi żeśmy pracowali. Na to potrzeba czasu, jest to długofalowy proces, ale jeżeli oceniamy ten pierwszy mecz, to jestem umiarkowanie zadowolony, jeżeli chodzi o to, o realizację założeń techniczno-taktycznych.
Ta pierwsza połowa, przyzna pan, że nie wyglądała chyba tak po pańskiej myśli. W drugiej połowie ten stały fragment gry, yy, pada bramka i później ta Stalowa Wola budzi się i jest dużo lepiej.
Tak, zdecydowanie pierwsza, zarówno pierwsza, jak i druga połowa to nie były dla nas łatwe połowy. Zespół ze Świdnika postawił nam naprawdę bardzo wysokie warunki, jeżeli chodzi o nie tylko i wyłącznie walkę fizyczną, ale też te aspekty stricte piłkarskie. Ja bardzo się cieszę, że zespół podołał, że zespół dał radę, że zespół pokazał charakter, że zespół pokazał serce, że zespół walczył do ostatniej minuty, żeby osiągnąć rezultat, który osiągnęliśmy i bardzo chciałem im za to podziękować, bo ten stalowy charakter, o którym sobie mówimy, to nie jest tylko hasło gdzieś tam wypisane na, na ścianach. To jest rzeczywiście, to jest, to jest hasło takie, które rzeczywiście ma być widoczne w każdym meczu i w dzisiejszym meczu było ono zdecydowanie widoczne.
Widać po trenerze, że podczas tego spotkania trener ogromnie żyje na tej ławce, przekazując różne uwagi zawodnikom. Nie tylko trener, ale i asystent, również i trener bramkarzy. Widać, że ta ławka żyje i ta drużyna jest, tworzy taką jedną, taki jedną całość, taki jeden monolit. I to jest bardzo przyjemne dla, dla oka. No i miejmy nadzieję, że tak będzie dalej.
Również mam taką nadzieję. Staramy się tworzyć tutaj taki klimat w zespole, na który oczywiście też składa się sztab trenerski, że my z tymi zawodnikami gramy mecz. To nie jest tak, że my siedzimy i tylko obserwujemy. My z nimi gramy mecz i czasami są emocje, czasami człowiek jest też zdenerwowany, bo bardzo chce, bo bardzo zależy nam wszystkim, sztabowi trenerskiemu i piłkarzom, na tym, żeby osiągnąć sukces. Mam nadzieję, że będzie szło to w tą stronę, że będziemy tworzyć tutaj wielką stalową rodzinę.
Trenerze, dzisiaj bramkę zdobywa pomocnik. Ja zapytam dalej, wiem, że trener zawsze unika tego typu pytań, ale ja nadal zapytam, my nadal potrzebujemy tego napastnika?
Ja to powtarzam już po raz kolejny. Naszym napastnikiem jest Krystian Żelisko. W dniu dzisiejszym nie zdobył bramki, ale to też należy zwrócić uwagę na to, że bardzo, bardzo Krystian pracował dla zespołu.
i za to go należy pochwalić, a trzeba mu też dać czas, żeby się dobrze, żeby się wprowadził w zespół i żeby zaczął strzelać bramki, a czy zacznie strzelać, to tylko i wyłącznie zależy, zależy od niego. Niemniej jednak, tak jak to mówiłem wcześniej, cały czas gdzieś tam szukamy tej pozycji ofensywnej i mam taką nadzieję, głęboko w to wierzę, że uda nam się w najbliższym czasie zawodnika na tę pozycję ściągnąć. Jeżeli nie, to naszym zawodnikiem na tej pozycji będzie Krystian Żelisko.
Czy w sparingach, które się odbyły i, i jakby pan porównał to dzisiejsze spotkanie, czy ta gra już spełnia pańskie oczekiwania, czy są jeszcze jakieś elementy w tej grze, które trzeba poprawić?
Nie, zdecydowanie nie spełnia moich wymagań. Jest, mamy bardzo dużo pracy do zrobienia w każdym elemencie, i w defensywie, i w ofensywie. Tak jak mówiłem, to jest długofalowy proces. To nie jest tak, że my jako trenerzy jesteśmy w stanie nauczyć zespołu tak naprawdę nowego sposobu grania w trzy tygodnie. To na to potrzeba naprawdę e, dłuższego czasu i my ten czas bardzo się cieszę, że, że mamy, bo, bo chcę, żeby zespół jak najszybciej się e, nauczył w pełni tego grania, tak żebym mógł być w pełni usatysfakcjonowany w każdym meczu. Niemniej, no, tak jak powiedziałem, jest to proces, do którego trzeba podchodzić z dużą pokorą, do którego trzeba podejść bardzo spokojnie i robić wszystko na każdym treningu i później przekładać to na mecz, tak żeby, tak żeby ten rozwój tej naszej gry był widoczny w każdym spotkaniu.
Trenerze, dzisiaj jeszcze chyba troszeczkę radości po tym zwycięstwie, ale już od jutra rozpoczynamy projekt Wisłoka.
Tak, ja mówię to w zespole i też to chcę powiedzieć głośno, że dla nas najważniejszy jest każdy kolejny mecz. Ja też to mówiłem zespołowi, że my przed tym meczem dla nas była tylko i wyłącznie ważna Avia Świdnik i nikt więcej. Dla nas się nie liczyło to, co jest za, za tydzień, za dwa, a nie liczyło się dla nas, co będzie jutro. Teraz rozpoczynamy i to nie od jutrzejszego dnia, tylko już tak naprawdę od dzisiejszego dnia, bo zespół się cieszy, my też trenerzy, my też trenerzy się cieszymy. Niemniej jednak my już musimy się przygotowywać na kolejny mecz z Wisłoką Dębica i zrobić wszystko, żeby wyciągnąć wnioski z tego meczu, tak żeby ten mecz w Dębicy był dużo lepszy w naszym wykonaniu.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.